Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, dziś jesteśmy na CSGO Skinsie, gdzie maksymalnie podkręcimy sobie skrzynię Gigabuły. Zrobimy od 100 zł ale do kosy, ale to jest bitwa na podkręconej skrzyni Gigabuły. Szukamy skrzyneczki, podkręcamy ją maksymalnie, jak to jest możliwe, słuchajcie. Czekajcie, nie, źle kliknąłem, dodajemy sobie 3 sztuki, w ten sposób pozyskujemy 100 zł 80 groszy. No i to jest, słuchajcie, ta bitwa, którą chcemy dzisiaj robić. Tworzymy sobie taką bitwę na 3 osoby na sam początek. Pamiętaj, że po wejściu na stronę klikamy sobie plusik, tutaj kod WOWKETY. Kod dodaje Wam 10% do doładowania, 2 zł na 10, 2 zł 10 groszy na start, więc najlepszy kodzik, po prostu WOWKETY aktywujecie sobie. No i kodzik macie aktywny. Ja sobie chwileczkę zaczekam, zobaczymy, może będą chętne osoby, które będą chciały powalczyć. Dobra, słuchajcie, bitwa się zaczyna. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwsze skinki lecą. Słabiutkie, kurcze. Jak na zboostowaną skrzynię gigabuły. Patrz, u kurde, dobra, jest mocniej, jest mocniej. Niestety środkowy przeciwnik tutaj. Czekajcie, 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 jest, dobra, mamy wina. Nie dałem płaczącą minkę, ale to my jesteśmy, słuchajcie, wygranymi. Pośmiejmy się z naszych przeciwników troszeczkę, wiecie, wygrało się 265 zł. Więc z tym, słuchajcie, idziemy sobie na bitwę kolejną gigabuły. Mamy do wykorzystania więcej, bo dążymy oczywiście do kosy. 265 zł. Dobra, 268. Daje, słuchajcie, to nam bitwę na 8 skrzyneczek gigabuły. Również dajmy, słuchajcie, sobie na 3 osoby. Tutaj myślę, że już po tej bitwie koska jak najbardziej powinna się udać. Pierwszy przeciwnik już do nas wbija, więc naprawdę bardzo, bardzo blisko. Zobaczymy bardzo, bardzo szybko. Więc czekamy, słuchajcie, na ostatniego przeciwnika. Dobra, przeciwnicy się zebrali, wjeżdżamy z pierwszymi skrzyneczkami. Niestety moja jest tutaj najgorsza. Wulgarni gracze tutaj wbijają niestety. Zobaczymy, jak jest dalej, kurczę. Na razie wszystkim idzie, tak można powiedzieć, średnio, no nie? Na razie czekamy na te najlepsze skiny. No dobra, pojawił się, kurczę, kiserek. Ma naprawdę dobrego skinka. Mam gloczka 14 zł, kurczę, jeszcze mamy 4 skrzynie, żeby to przebić. Myślę, że jak najbardziej możliwe. Dobra, kolejny digielek wpada. Niestety dla drugiego z przeciwników. Kolejny skinek 13 zł. Kurczę, to totalnie nie jest to, czego tutaj chcemy. 4 złote, dobra, ostatnia skrzynia. Czy tutaj wleci, słuchajcie, najmocniejszy skin, rozwalimy wszystko? Niestety nie, no ale sytuacja wygląda w następujący sposób, 489 zł, więc do koski już, słuchajcie, niewiele by nam przybrakło. Teraz, słuchajcie, pójdziemy sobie w bitwę czteroosobową. Może to będzie po prostu lepsza taktyka.
Żeby właśnie na skrzyni gigabuły zboostowanej spróbować tutaj zdobyć kostkę. Myślę, że będziemy też próbować ze skrzyni niezboostowanej, no ale nad tym pomyślimy, słuchajcie, za chwileczkę. Nie mamy chętnych graczy, więc słuchajcie, poradzimy sobie sami. Dajemy, słuchajcie, na szybko buciki, tam wbijali gracze, ale wychodzili. Nie chciało im się czekać, więc ja też nie będę czekać dalej. Uuu, dobra, bardzo ładny start. 105 zł, kurczę, to chyba nawet najlepszy, jaki ostatnio tutaj poleciał. Dobra, kolejny dobry traf. No ale niestety tylko ja tutaj mam dobre trafy, więc tutaj... Dobra, dobra, tak jest, dobra, jest, jest, jest. 339 zł. Naprawdę kozacko. Jest wygrana bitwa, 339 zł. No tutaj naprawdę już można poszaleć ze skrzyneczkami gigabuły. 339 zł pozwoli nam 300, czekajcie, 30, dobra, 36, dobra, 10 skrzyneczek gigabuły. Tutaj bitwa już na 3 osoby, bo tutaj raczej koska powinna być pewna już przy 3 osobach. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Tego pewny nie jestem, no ale na pewno wydaje się to po prostu lepsza decyzja niż zrobienie właśnie bitwy takiej czteroosobowej, bo tam będzie większe po prostu ryzyko przegranej. Mamy pierwszego tutaj przeciwnika, który chce z nami zawalczyć. Zobaczymy, czy ten trzeci znajdzie się w tym momencie. Dobra, słuchajcie, dajemy sobie bocika Isamu. W sumie nadal się tutaj idealnie. No to jest skrzyneczka gigabuły, czyli tworu Isamu, więc damy go sobie tutaj, zobaczymy. Pierwsze trafy nie jest... O kurde, no i są kłopoty, słuchajcie, są kłopoty, ten za 105 zł, no ale trzeba pamiętać, że tutaj naprawdę będzie dużo skrzyneczek, więc trzeba po prostu poczekać, może się uda to jeszcze, no 163 zł, naprawdę dużo już ma. A to jest dopiero początek. No ja mam niezły traf, ale on ma jeszcze lepszy. Już 231 zł solo zdobywa. No dobra, tym razem ja mam minimalnie lepszy skin, no ale to nie jest duża różnica. Aktualnie trzecie miejsce zajmuje. No bardzo brzydko, brzydko tutaj mi pokazuje. 110 zł aktualnie w moich rękach. Dobra, chyba zostanę rozgromiony. Ostatnie trzy skrzynie, no i tutaj autentycznie w przypadku wygranej będzie easy skrzynia z kosą, słuchajcie, easy, totalnie easy. Jeśli by się udało wygrać, to by była skrzynia z kosą, wiem, że to jest ciężkie, no ale może jakiś najlepszy skin w tym momencie i lecimy. Nie widziałem jeszcze tej naklejki, ale ona totalnie nam nie pomoże, tak jak mówiłem, 837 zł, to jest właśnie kwota, która była i tutaj bez problemu, tak jak mówiłem, z niej można już sobie po ten Bez problemu można by było sobie otworzyć skrzyneczkę z kosą. Dobra, standardowa skrzynia Gigabuły. Bitwa czteroosobowa, utwórz. Czekamy, słuchajcie, ponownie na graczy. Jest godzina 11:24, więc graczy nie mamy aż tak dużo. Takie odcinki najlepiej nagrywa się wieczorem, kiedy jest bardzo dużo graczy na stronie. No ale spokojnie, myślę, że ktoś tam, przynajmniej jedna osoba powinna się znaleźć, która będzie chciała z nami powalczyć. Dobra, wypełniamy sobie bitwę botami. Sprawdzimy, słuchajcie, co tutaj się wydarzy. Tym razem standardowa skrzynia Gigabuły. Przeładowałem sobie stronę i patrzymy, co leci ze standardu. Uuu, dobra, niezły traf. Pamiętajcie, że to nie jest zboostowana skrzynia Gigabuły. Jest ona dwa razy tańsza, więc ten traf jest naprawdę bardzo fajny. Zobaczymy, jak będzie dalej. Może kurczę, to jednak mniej zboostowana skrzynia będzie lepsza. Mamy 60 zł, jeszcze 3 skrzynie przed nami, 11, ok, no tutaj bardzo blisko jestem do tego, żebym osiągnął równowartość bitwy już sam. Dobra, ostatnia skrzyneczka, no na razie prowadzimy, nie wygląda, żeby to miało się, słuchajcie, zmienić, ale może w tym momencie tracimy, słuchajcie, prowadzenie groszami, 80 groszy różnicy. I byśmy mieli w tym momencie 260 zł na kolejną bitwę, z której byśmy próbowali zrobić koskę. Niestety nie tym razem, kopiujemy tą bitwę, tworzymy ponownie, no i będziemy próbować jeszcze raz. No naprawdę, takie groszowe sprawy jak nam tutaj zabrakły, totalnie się nie spodziewałem. No naprawdę, dobry skinek mu poleciał, biorąc pod uwagę wartość skrzyneczki, czyli te 16 zł z kawałkiem. Okej, tutaj znowu zaczynamy prowadzić, nie ma chyba co totalnie na to zwracać uwagi, no bo tutaj w każdym momencie to się po prostu wszystko potrafi odmienić. Pamiętajcie o używaniu kodu WOWKETY, najlepszy kodzik na CSGO Skinsie, 2 zł 10 groszy na start i 10% do doładowania dodatkowo, więc naprawdę super. O kurde, no i mamy emeczkę, która odmieniła wszystko, ale ja mogę też również coś teraz trafić. Niestety chyba nie trafiam, niestety chyba nie. Zobaczmy, jaka to będzie kwota, 240 zł, więc delikatnie gorzej niż było po prostu na bitwie poprzedniej. Tworzymy jeszcze raz to samo i później już robimy raczej bitwę z innych skrzyneczek, albo połączymy sobie gigabułę właśnie z innymi skrzyniami, na przykład zboostowana skrzynia gigabuła plus jakaś tam skrzyneczka z nowego eventu. Może to akurat nam bardziej się przyfarci.
Początek chyba jest znowu prowadzenie dla nas, tak jest. No i nawet dużo, dużo lepsze od reszty. No ale tutaj, no potrafią skiny, widzieliście jakie lecieć. Więc czekamy, słuchajcie, 4 skrzynie jeszcze. Zobaczymy, jaki skinek tutaj będzie najlepszy. 28 zł, 25 ma Isamu. No i w tym momencie się to właśnie odmienia. Isamu prowadzi na swojej własnej skrzyni. Zobaczymy, będzie dalej. No tutaj nic się nie zanosi, żebym objął prowadzenie, ale naprawdę różnica nie jest jakaś kolosalna. W tym momencie wypada nam, no niestety, nie wypada nam nic kozackiego. No ja idę jeszcze w jedną bitwę. Damy sobie gigabułę ze skrzynią. Czekajcie, dwie gigabuły plus ta skrzynia i plus jeszcze jedna, czekajcie. Jest ta za 21 zł. Damy sobie, dobra, nie możemy. Dodamy sobie, czekajcie, tamta była z 14 zł, potrzebujemy 12,60, 14, M4, dobra, ej, totalnie tyle samo kosztuje, co bitwy poprzednie, a zupełnie inaczej zrobiona bitwa. No ja tutaj już obstawiam, słuchajcie, te bitwy raczej czteroosobowe, tak, żeby w przypadku wygranej jednak od razu była ta kostka i żebyśmy nie musieli robić kolejnych bitw, a raczej żeby była największa szansa na to, no bo nie da rady tego zagwarantować. Różne skiny po prostu mogą nam powypadać. Wypełniamy, słuchajcie, ponownie tutaj bitwę. No i zobaczymy, co CSGO Skins dla nas tutaj przygotował. Na sam początek skrzynia Gigabuły, więc skrzyneczka, którą już znamy w dzisiejszym odcinku, ale za chwilę się zaczną te eventowe, nowe skrzynie na CSGO Skinsie, których ja naprawdę w ogóle nie otwierałem, więc nie wiem, czego się spodziewać, ale chyba nie jest to zły skin, no lepszy od na pewno od przeciwników. To jest ta za 21 zł. O, i raczej chyba nie tracimy prowadzenia, dobrze, czyli te dual beretki 15 zł kosztują. Czy w tym momencie Isamu przegania wszystkich? Nie, dobra, Adrian przegania. No i ostatnia skrzynia zemką, która, słuchajcie, chyba daje nam, nie daje nam prowadzenia, ale to jest 266 zł. Naprawdę bardzo dużo. Dajemy jeszcze szansę Underdogowi. To będzie ostatnia bitwa dzisiaj, bo już na początku dużo szczęścia. Teraz, no trzeba przyznać, nie idzie mi, więc Underdog może będzie tym wyjściem, że mi nie chcą lecieć dobre skiny, więc niech lecą najgorsze i ja będę zgarniał wszystko, co wypadnie mi i moim przeciwnikom. Sam starcik. No i mamy, no kurde, ja mam szczęście do tego startu, no nie, że na starcie dosyć często prowadzę, no ale to jednak trzeba na końcu prowadzić, a nie na starcie 141 zł z gigabuły. Trafia przeciwnik, kurde, i ja prowadzę. No i naprawdę idzie mi najgorzej, <laughs> całe szczęście idzie najgorzej. Dobrze, dobrze, dwie ostatnie. Nie zanosi, żeby to się odmieniło. Tak jest. Tutaj, słuchajcie, może być już ta koska. Może być już ta koska.
Tak jest, dobra, jest 414 zł. Nie wiem, czy to nie jest najlepsza bitwa w dzisiejszym odcinku. 414 zł. Jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Już tutaj naprawdę możemy iść właśnie po zdobycie koski. Czekajcie, nie załadowały mi się skrzyneczki, więc załadujmy sobie ponownie wszystko. Niestety internet, takie uroki internetu mobilnego. Dobra, już mi się chyba wszystko ładuje. 440 zł powiadacie. Dobra, gigabuła, 5 skrzyneczek, 5 skrzyneczek gigabuły, dajmy te... Ej, zboostujmy tego scrap case'a. Zboostujemy go, dobra. 441 zł. Idziemy po to, idziemy po koskę w dzisiejszym odcinku. Ja już tutaj tak myślę się nastawić na 3 osoby. Na 3 osoby na spokojnie i kończymy ten... Kurde, mogłem zrobić underdoga, ale nie. Będzie to bitwa standardowa. Dorzuca, o i samo wbija do nas, fajnie, losowo po prostu. 441 zł bitwa, 12 skrzyneczek. No i co będzie tutaj? Wszystkie skrzynie, no nie no, taka nie jest zboostowana, no nie? Ej, ta jest chyba standardowa. Tak, bo dodałem jedno, a potem dodałem boosta, czyli w ten sposób można łączyć skrzynie zboostowane z niezboostowanymi. Tak mi się wydaje po prostu. Nie jestem tego pewny, no ale tutaj nie mamy tej strzałeczki, więc raczej to po prostu tak działa. Niestety nie prowadzimy, idzie nam najgorzej ze wszystkich. To mnie troszeczkę... O, chyba wejdziemy na prowadzenie. Tak jest, mamy prowadzenie. Dążymy dalej do koski, słuchajcie. Dobra, wpada kałaszek. 40 zł ze standardowej skrzyni, niezboostowanej, więc naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Idziemy dalej. 131 zł. Tutaj 130 u przeciwnika. Dobra, Monsterek 74, bardzo dobry skin również. Bardzo ładnie, mamy 205... 400... Hyper Beast, ja pierdzielę, Isamu, co ty odwaliłeś? Isamu, co on tutaj... Dobra, czekajcie, ile tam... Ho! Ja pierdzielę, co tu się stało? Co to jest za MK? 3954 zł. No tutaj, słuchajcie, nie. Kosek będzie kilka w dzisiejszym odcinku. 4700 zł. Co tutaj się stało? Nie mam pojęcia. 4700 zł. Najlepsze koski dzisiaj, słuchajcie, lecą dla mnie. 3600, dobra, 3 kosy bierzemy. Tak, bo tutaj będzie 1000. Czekajcie, ile ta skrzynia kosztuje? Dobra, bierzemy 4. Nawet bierzemy 4, o ile mi wystarczy. Czekajcie. Nie sprzedałem tego. Czekajcie, zerknę sobie, ile to wszystko kosztowało.
A żeby wygrać PaySafeCard, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony sport.
Dobra, zaczynam, słuchajcie, to sprzedawać. 4700 zł, miałem tam 184, więc możemy tutaj troszeczkę tego posprzedawać. To jest na pewno z tamtej bitwy. Ja sprzedaję te skiny. 4700, ok, mamy to. Plus to, plus to. Dobra, 4900. To będzie mniej więcej to, co zdobyliśmy w dzisiejszym odcinku. Lecimy po upragnione koski. Patrzymy, najlepsza możliwa skrzynia z kosami na CSGO Skinsie przed nami. Jakie koski? Huntsman, Tiger Tooth jest w naszych rękach. Jaki stan? 1300 zł. Mamy też Black Laminate'a, Huntsmana, no i Falchion Knife'a. Ten niestety nie jest jakoś super dobry, no ale nie narzekajmy, słuchajcie, bo to udało nam się zdobyć z bitwy za 100 zł, więc naprawdę kozacko, no totalnie nie spodziewałem się tej emeczki. Mamy jeszcze 4 kosy, słuchajcie, 4 kosy zdobyte w dzisiejszym odcinku. Myślę, o kurczę, niestety nie jakaś super dobra, ale 4 koski są, więc naprawdę kozacko. Pamiętajcie, że po wejściu stronę plusik, tutaj kod WOWKAETY, kod dodaje wam 10% do doładowania, 2 zł 10 zł groszy na start, dużo metod płatności, event na stronie trwa, zdobyliśmy też troszeczkę punkcików tutaj, więc zobaczymy. Macie skrzynie, słuchajcie, eventowe. Króla Wzgórza, gdzie jest ranking, ustrzelenie skina, czyli po prostu za punkty można ustrzelić i handlarza bronią. Wymienimy sobie może tak z 10 tysięcy punktów, zobaczymy, co będzie. 13 zł bonusowo. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i